Nazywasz, młody człowieku? Zdejmij tą czapkę i się przedstaw, jak rozmawiasz ze mną.
Bodzio z Wrocławia. Nie pamiętasz? A kto walczył, kurwa, z Jędraszczykiem na F E N trzydzieści osiem?
Z kim walczyłeś?
Z Jędraszczykiem. O.
Mm, pamiętam Jędrzeja Jędraszczyka.
A kiedy to było?
To przyjechałeś w, las, w
W tamtym roku.
Okej.
lastępstwo, zastępstwo last minute?
No. Tak, uratowałem ci właśnie galę.
To jesteś ty ten, to, a dlaczego? Zdejmij tą kominiarkę, skoro to jesteś ty.
Dobra, ja myślę, że nie musi zdejmować...
Bo jak ktoś przychodzi i się przedstawia, no to chyba nie potrzebuje kominiarki. Kominiarka jest dla ludzi, co chcą ukryć swoją tożsamość.
Ale może nie skupiajmy się na kominiarce albo jej braku.
Nie no, to jest jakaś podpucha, panowie, no, panowie, panowie. Zdejmij tą czapkę, Mądraliński, no dawaj. Jak to jesteś ty i walczyłeś z Jędraszczykiem, to zdejmij tą czapkę.
Bo, bo ja szukam i...
No to podejdź, podejdź
Dobra,
Podejdź, podejdź,
do
chodź, chodź,
podejdź.
mikrofonu.
chodź, chodź, chodź. Jest, mamy twarz, kochani, mamy twarz. Twarz za czapką.
A żebym ja dobrze zrozumiał, to jakby twoja umowa.
I, i, i teraz się, teraz się przedstaw. I dlaczego nie dostałeś pieniędzy? No ale pytam się, dlaczego ja nic
To, to, to nie, to nie... To nie.
Szuba mi mówi, że ma menadżera z- znaleźć, który sfakturyzuje mi tą umowę.
o tym... No bo nie wystawiłeś widocznie faktury, no to się nie dziw.
Szuba miał mi pomóc. Dwa razy do niego dzwoniłem.
Posłuchaj, każdy zawodnik wystawia fakturę i na tej podstawie dostaje wynagrodzenie. Skoro nie wystawiłeś dokumentu...
Dobra, a tam są dwie, dwie walki jeszcze. Czemu nie dzwonił w...
Słucham?
Kole... Tam są jeszcze dwie walki. Czemu nie dzwonił jeszcze w sprawie drugiej walki?
Bo tej walki nikt się nie musiał dać.
Tam jest napisane...
Ile ci zapłacono, młody człowieku, żebyś tutaj przyszedł?
Ta...
Naprawdę ty jesteś trzeźwy? Nie wystawiłeś dokumentu, faktury, ty się dziwisz, że pieniędzy nie dostałeś?
Szuba, mam to nagrane, kurwa. Miał mi normalnie znaleźć menadżera.
Szuba nie jest twoim menadżerem, prezes Szuba nie jest od tego, żeby ci faktury załatwiać. Ty jesteś zawodnikiem, podpisałeś umowę.
Z nim gadałem. Borowicz, do nie... Borowicz mnie wysłał do niego.
Na tej umowie jest napisane, że pieniądze dostajesz po wystawieniu faktury V A T. Jakbyś przyniósł wszystkie strony tutaj, to byś, to byśmy mogli to pokazać. Na tej stronie tego nie ma, być może jest, musiałbym się wczytać. Nie wystawiłeś faktury, no to sorry, Batory, to się nie dziw. Ja tutaj się biję też za pieniążki. Jak nie wystawię faktury, to mi nikt nie zapłaci.
Do mikrofonu, Paweł, do mikrofonu.
Mikrofon bliżej.
Ja, ja tu też się biję za pieniądze, za jakąś kwotę X i jak nie wystawię faktury sam, nie doniosę organizatorom dokumentu, to żadna spółka mi nie zapłaci. To co ty się dziwisz?
To po chuj Szuba mi mówi, że znajdzie mi menadżera i mam się tym nie martwić.
Ale słuchaj, właściciele organizacji nie są od tego, żeby ci szukać menadżera, to jest twój problem. Przy...
Uratowałem wam walkę.
Ale nie dopilnowałeś formalności, także, także sorry, no. Jesteś mało, mało, mało poważny, a poza tym, słuchaj, takie problemy się zdarzają często.
A co z drugą i trzecią walką?
Czemu ja nic o tym nie wiem? Czemu do mnie nie napisałeś? Ja odpisuję wszystkim zawodnikom, wszystkim ludziom. Pierwsze słyszę, po pierwsze, że nie dostałeś pieniędzy, a jeśli nie dostałeś, to tylko dlatego, bo nie dostarczyłeś dokumentu. Tyle, co mam do powiedzenia w temacie. I dziwię się, że w kominiarce przyszedłeś, no.
Dobra, dziękujemy. Dziękujemy.
Panowie, sło, słowa padły, może do wyjaśnienia później, może nie, nie wiadomo. E,
Słuchajcie, ja mam pytanie do tutaj Michała, który też jest włodarzem. Michał, czy jakbym stoczył z tobą walkę i nie dostarczył wam faktury, zapłaciłbyś mi pieniądze?
Nie, ponieważ musisz wystawić fakturę.
No dokładnie tak. I ten człowiek nie wystawił faktury tylko dlatego...
Ale na pewno, ale na pewno y, akurat Fame M M A jest takie, że zadbalibyśmy o to, żeby te płatności przeszły, czyli jeżeli ktoś nie miałby na przykład opcji wystawienia faktury, no to kurwa, no nie wiem, pomożemy mu jakkolwiek, umowy, jakieś odzieło, cokolwiek, no.
No tak, ale człowiek, człowiek przepadł gdzieś, się nie upominał ani nic, no to tak wyszło.
No to
No to idź do prezesa Szuby i z nim rozmawiaj w takim razie. Ja tą sprawę osobiście wyjaśnię i to ci z tego miejsca obiecuję, bo nawet nie znałem tematu. Jeśli tak wyszło, jest mi przykro, ale duża wina też jest twoja.
Dobra, panowie, mam nadzieję, że dojdziecie do
Wiesz, Pawle, bo
Tym bardziej, że z Wrocławia jesteś, a moi wspólnicy są też z Wrocławia, także dro- droga krótka, żeby to załatwić.
nie wyobrażamy sobie, że